Witajcie, cześć. Zapraszam na pewną zabawę o nazwie Pick a Card, czyli wybierz kartę. Przedtem na Instagramie i na Facebooku robiłem to w formie postu. Dzisiaj pobawiłem się filmem i spróbuję to zrobić w formie właśnie takiego filmiku. Tak więc tutaj mamy trzy karty, które dla Was wybrałem. Pierwsza, druga i trzecia i one będą przesłaniem jako karta rada. Czasami na takich filmach macie okazję otrzymać ode mnie wróżbę za darmo, tak więc zastanówcie się teraz przez chwilę, jakie pytanie byście chcieli zadać, czym się borykacie oraz co Was ostatnio męczy. Odsłonięcie tej karty oraz jej interpretacja w formie karty rady będzie dla Was właśnie odpowiedzią na te sytuacje, z którymi ostatnio się męczycie. Tak więc przyjrzyjcie się uważnie i mamy tak, kartę numer jeden, kartę numer dwa i kartę numer trzy. Zastanów się przez chwilę, która karta Ciebie woła i za chwilkę je odsłonię i wytłumaczę ich interpretację. Tak więc przyjrzyj się teraz i za chwilkę odsłonimy. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś kartę numer jeden, była to karta Księżyc. Karta Księżyc radzi Ci, abyś dobrze się zastanowił, czy nie znajdujesz się w jakimś złudzeniu, czy ludzie, którzy Ciebie otaczają, są prawdomówni oraz miejsce, w którym się znajdujesz, na pewno Ci sprzyja. Tak więc rada dla Ciebie, spróbuj spojrzeć realistycznie na pewne sytuacje i nie wmawiaj sobie czegoś, co będzie złudzeniem. Jeżeli wybrałeś kartę środkową numer dwa, jest to karta Wiara. Rada dla Ciebie na dzisiaj od tej karty, zwróć uwagę, że pewne wartości duchowe są ważniejsze niż wartości materialne, tak więc zastanów się, czy nie kierujesz się jakimś przesadnym materializmem, a zwróć uwagę, że pewne wartości duchowe, Twój rozwój osobisty, rozwój duchowy nie będzie właśnie ważniejszy w obecnej sytuacji niż kierowanie się tylko bogaceniem się i gromadzeniem pieniędzy. Jeżeli wybrałeś kartę numer trzy, to jest karta Śmierć. Rada dla Ciebie na dzisiaj od tej karty, nie bój się pewnych zmian i jeżeli czujesz, że coś trzeba zmienić, zmień to. Ze względu na to, że ta karta radzi Ci, abyś nie bał się poddać się procesowi transformacji. Tak więc jeżeli czujesz, że właśnie obecna sytuacja, obecne miejsce, obecni ludzie Ci nie sprzyjają, nie bój się, nie bój się po prostu tego rzucić w kąt i rozpocząć czegoś nowego właśnie dla swojego własnego dobra i przetransformuj się, zaczynając nowych ludzi i nowe miejsca. Życzę udanej niedzieli i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa.